Dlaczego Wyspiański wielkim pisarzem był? Nad tym zastanawialiśmy się z moją uczennicą na ostatnich korepetycjach. No bo przecież jakby popatrzeć na Wesele, to owszem, tam się dużo dzieje, ale od początku historii do końca niewiele się zmienia. Otóż każda taka dobrze napisana historia ma jakiś początek, koniec i wydaje się, że na koniec gdzieś to zmierza. Tymczasem Wesele kończy się chocholim tańcem. Dlaczego? Otóż Wyspiański robi jedną genialną rzecz. Mimo że nic się nie zmienia, to zmienia się świadomość widzów i odbiorców. Otóż wykorzystuje on chochoła i orszak zjaw przez niego przyprowadzonych do tego, aby dokonać rozrachunku z polską historią i ze stanem ówczesnego społeczeństwa polskiego.